Siema, z tej strony Laymon, to jest nietypowe zaczęcie odcinka, bo yy, zaczynam od bossa, jako że... Aha, mogę mu jebnąć jakkolwiek. O kurna, ich jest tu więcej teraz, podejdźcie. Ale proszę, no chcę wykorzystać ten atak, on jest O P. Ale oczywiście jeżeli się nim umie trafić. Dobra, padł, padli, pójdę po zdrowie i co teraz? Mogę mu itnąć? Mogę właśnie. Nie wiem, czy właściwie mam... Czemu mogę coś zrobić, czy on się tak obraca po prostu? Okej, to tak nie działa. Ty, co ja mam mu zrobić? Oprócz tego, że unikać ataków... Ty, no halo. Ale... Możesz poruszać się w bardziej przewidywalny sposób i przestać się kręcić, żebym mógł ci coś zrobić. Okej, e, więc... Nie, nie, już, widzieli, już widzieliśmy tą cutscenkę. Pytanie moje brzmi, co ja mam zrobić z tym piratem, bo... Z tymi to wiem, co zrobić. Chodź tu. No, serio. Nie podskakuj, kiedy w ciebie celuję. O, kolejny. Dobra, łatwo z wami. Te, te, te ataki ulepszone są takie... Takie przydatne. Wcześniej z nich jakoś nie korzystałem. Dobra, i ostatni raz. Ostatni raz. On się teraz wystrzeli. Tu gdzieś było zdrowie. Gdzie jesteś?
O, i teraz się zaczyna kręcić i nic mu nie mogę zrobić. Mogę go walić tu, te, tu, tutaj, teraz, o. Dobra, i tnijmy mu raz. Oj, oj, oj. Teraz, o, mogę... Mogę go do własnej dziury w ten tagować, czy coś? Okej, znowu się... Znowu ugrzązł. Możemy mu walnąć parę ciosów. Yy, zaraz. Nie ma tu więcej zdrowia może? Gdzieś w pobliżu? Aby się przydało, milordzie. Nie widzę czegoś takiego. Okej. O. Na tym pole... A, bo tu są takie... Były takie te... Jakby X-y, w których... Na które prawdopodobnie jak on wejdzie, to... Zrobią się wtedy dziury. Ewentualnie jak wejdzie dwa razy w ten sam. Nie! Serio? Ja. Nie spodziewałem się takiego zagrania, no. Prawie wyszło. Dobra, nara. Boss nie jest ciężki, tylko zrąbałem na końcu, bo już chyba prawie go pokonałem. I ostatni raz. Ej, ale od bomb nie chcę zbierać obrażeń. Yy, pyk. Pyk. O, dostał jakimś cudem. Nie wiem, jak uniknąłem tamtej bomby. Ej, nie ten przycisk, okej. Chodź tu. Tym piratem. Dobra. Gdzie tu są te miejsca z X-ami? Tutaj. Zajebiście, teraz możemy mu walić bomby. Albo od razu go... Czy to nie o to chodzi? Czy to o to chodziło? Bo wydaje mi się, że trochę mogło nie o to chodzić. Okej, nowi przeciwnicy. Co, co mam im zrobić? A, oni te, w ten sposób, okej. To jest w miarę łatwe. Zaraz, ich nie było trzech? Jest trzech. Halo, czemu, czemu was na bombę ich nie zabiło? No weźcie, no to już było trochę... Trochę ha... Naprawdę. Trochę... Nie, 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 nie. Okej. No i nie trafiłem. Rap. Nie trafiłem.
No. Walnij w tą podłogę już. No, jest naprawdę. Czyli w tamtym momencie nie dotarłem nigdzie daleko. Wbije się któryś we mnie. Mi się nudzić trochę zaczyna, no. Eee, tragedia. No, serio. Nieruchomiła mnie bomba akurat w takim momencie. No, naprawdę. Dobra. No, kurwa, dajcie mi ich jebnąć. Stoję w miejscu, żeby we mnie wlecieli, a tu bomba w nim we mnie wlatuje. No, o, ja od tego odszedłem. No. Któryś się odważy w końcu, czy... No, no, no i odsunąłem się. No co ja mam kuźwa zrobić? Oh. Znowu cutscenka oczywiście. Chodź tu, ty chuju. Zasrany. No. Pizgnąć ci chciałem. Zacznie się kręcić jak totalny... Nie wiem kto. Dobra. Mam nadzieję, że o to chodzi, bo są jakieś cutscenki, więc... I są jacyś inni przeciwnicy, więc chyba to o to chodzi. Nie wywalać. Chodźcie tu. Dobra, jeden po jednym już. Dobra, to jest dobra taktyka, żeby podskakiwać. Oni wtedy we mnie nie trafiają. Dobre. Pyk. Eee, chodź teraz tu.
Halo, no nie wkręcił się. Scam. Gdzie? Tu jest X. Dobra. I co, i teraz jakaś trzecia faza, czy... Czy nie do końca? Czy mój pierwotny plan był lepszy? No, podskocz i wtedy zrób to, a nie na odwrót. Dobra, pyk, pyk, pyk. Ale podskocz i zrób w ten sposób i tnij mu raz, czy coś. Czekajcie, tu jest zdrowie, może sobie po niej się przejdziemy. A mogę tu wejść? Oczywiście, że nie mogę. No dawaj, no. Bo nie widzę kolejnego X-ika. Kurwa mać. Co ja mam tu zrobić? Czemu on nie ma paska życia? Kurwa, już mi zaczyna ten boss. No, zajeb mu, no po prostu porządnie już. No tu jest jeszcze trzecia dziura, dobra, nie widziałem jej wcześniej, nie wyciszyłem Messengera, idę się zabić. Ech, co teraz? A ty. Zapomniałem, zdążyłem już zapomnieć, co się działo na świecie. No. Tu masz wejść, ja cię tu wywalam w wodę. Tu cię wyławiają. No tego już się nie da pominąć, no szkoda. Już mnie to szczerze mówiąc troszeczkę nudzi.
S. Pyk. Teraz chodź tu. Walimy cię na łeb. Chodź tu. Prosto na mnie. Dawaj. No i dobrze. Halo. Wywal go do tej wody. Ech. Uuu, teraz znowu będą oni. Mam nadzieję, że dobrze robię. Ale może być tak, że wcale tak nie robię. Tego się chyba obawiam najbardziej. Halo. Pyk. Pyk. Teraz ty wychodzisz po raz trzeci. A ja ci walę w ten sposób. To było gdzieś tu. Tak, to jest tu. Chodź, chodź. Prosto tutaj. Dobra. Tu, tu, super. Teraz statek odpływa bez kapitana. A, już go nie wciągnęli. Czy ja go ciągnę za <laughs> łódką? Dobra, mroczne doki. Mam. Opuszczone miasto. Jeszcze sporo dukatów można tu zebrać. E, Okej. Czy to jest... Zaraz, to jest lobby, prawda? To nie do końca jest następny poziom. W sensie, no, to jest nowe lobby, tak jakby. A może i nie, bo tu jest jakaś skrzynka. Zaraz nie no. Bez przesady. W to nie mogę wlecieć. Tu coś spuszczają. Okej. Przy tych łódkach może mam pójść? Do tych łódek? W sensie? O to mi chodziło? Tu jest gdzieś przejście.
Tu się nic nie otwiera. Nie no, po coś musi być ta... Ta skrzynka. Tu, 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 tu. Myślałem, że tu coś było tak przez sekundę. Nie, może naprawdę muszę po prostu podejść do tych łódek czy coś. Właściwie mogę na nie wskoczyć. Nie, ale serio, co, co tu jest do zrobienia? A może mnie przepuszczą przez te kraty, które tam są? Zaraz, nie, tu, tu nic nie było, po co ja tu się wracam? Całkowicie niepotrzebnie. Tu mam wejść, prawda? Tak, prawda. Dokładnie tutaj miałem wejść. Tego nie mogę przesuwać w skrzynce. Interesuje mnie też... A po to, żeby wejść na górę, to przesuwam. Tylko jeszcze... Dobra, tak. Ech, to było głupie. Zaraz kolejna umiejętność. Świetnie! A, czyli tu były tylko gwiazdki, nic więcej do odkrycia nie ma. Okej. W stu procentach rozumiem. Trzeba było poograniczać trochę zbyt zbyt kreatywnych użytkowników. Mogę, muszę do tego wejść, bo tu jest, tu są zesrane. Nie, nie, chcę, chcę wyjść. Dobra, i teraz tak wszystko. Pyk! Super. trzy tysiące dukatów uzbierałem. Więc trochę dla mnie są useless. Ale zawsze, nie wiem, niezbieranie niczego w platformówce to, to, to jest, nie wiem, tak, czuję się wtedy tak pusto, jak gram w ten sposób. Jaj. Jaj. Nie złapiesz się, pra- nie złapiesz się, ajajaj. Też muszę podskakiwać.
No serio. No ja pier... A, to się, to się wszystko wyłączyło, okej. A tak, bo przecież tu były lasery i bym nie przeszedł normalnie. Znaczy, mógłbym pudłem, ale... Ale nie, no, nie no. Serio. Kuźwa, okej. Kur... Nie, to jest, to jest wyższy poziom chamstwa. To już, to już było naprawdę. Przesko... Kurde bele, przeskocz. Rozwal to, zbierz tu kaciki. Idziemy wyżej. Ech, musieli to jeszcze tu dać. Ma, mało przeszkód, w sensie wiem, że to są końcowe poziomy, one powinny być troszeczkę cięższe. Tu na górze coś jest, więc jeszcze się po to wybiorę. Ale już, już nie mogłeś się złapać, Kao, rozumiem. Yy, tam na górze coś było. Już tego nie zbiorę, prawda? Już tego nie zbiorę, trudno. Naprawdę trudno. Już, już się z tym pogodziłem. Checkpoint, są jacyś strzelający. O, ja nie mam H P, ja nie mam H P. Eee. No, <laughs> dobra, nieważne. Czemu ja tak troluję dzisiaj? Nie po... Nie powinienem. Wal w niego tymi bumerangami. Niech pada. Do maksa sobie odrestaurujemy H P. Tu nic nie ma. Dobra, to sobie już toczeniem się zniszczymy. O, ślepy zaułek. Nie, tu... A, a to... To byłoby fajne, gdyby coś tu było ukryte. No to nie jest ukryte miejsce, nie wierzę w to. Już myślałem, że się nie złapałem. Już miałem pójść zabić się. A to był ten ślepy zaułek. To nieważne, jednak mądre.
Nie, nie wpadnij tylko do wody. Te beczki. Nie. Kurwa, jak tego nienawidzę. Deadaj, ty kurna. Nie wiem, pac, pac, pac. Eee, uwielbiam takie miejsca, w których kamera wariuje i nie wiem, nie mogę... Dobra, jak gdybym, gdybym chciał speedrunować tę grę, to ona nie jest tak ciężka. Dobrze. Wiem, co tu się wydarzy. Prawda, nie musicie mi tego tłumaczyć. No i prawie nie trafiłem. Znowu. Zresztą, żebym był jakiś zły albo coś. Całkowicie normalne, że się czasami nie trafia. Jak się skacze, prawda? To nie jestem tylko ja. Prawda? O, więcej dukatów. Ale te z góry sobie poz... A to jest dalsza część poziomu. To chyba jednak poświęcę czas, żeby je tu zebrać. No. Tak. Dawaj, no. Za wcześnie. Za późno raczej. No, nie widzę, kiedy we mnie kuźwa szarżujesz, ty. No kurwa, ja chcę je zabić, chcę je zabić, a nie mogę. Chodźcie, ostatnia gwiazdka. Super, co tym razem się odblokowało? Świetnie, zebrałeś pięćdziesiąt... No nie, czyli nie? Wow, dobra, jak przytrzymam Q. Super. To, to jest... Znaczy, wszystkie właściwie są przydatne te umiejętności, ale ta wydaje się być najbardziej użyteczna. Yy, zaraz z tą zawalczę, ale mam wrażenie, że tam coś jeszcze było. A nie, tu...
Czy tam coś jest w oddali? A, tam i tak będę musiał iść, bo tam jest checkpoint. Tylko trochę naokoło na razie pójdę, bo gra mi nie pozwala inaczej. Korzystajmy sobie bumerangi, bo trochę mamy mało zdrowia. O dobra, nieważne. Chciałem sprawdzić, czy... A ja... Nie, ja no i się cały czas, Jezu, znalazłem taki super sekret, nie? Taki super jestem, a tak naprawdę znajduję rzeczy, które są tu normalnie. Nie wywalić się od wody, proszę. No i cyk, mamy fulla. Toczmy się do woli. Ja mogę skręcać? Mogę! Ty, no nowy wymiar tego poruszania się. A mogę się... Mo Dobra, tym nie mogę skręcać. Mm, no nie mogę iść z boku, mogę iść z boku. Wtedy mi się nic nie będzie działo. O, rozwalają się o mnie beczki, super. Toczymy się. Na dużo piratów, no chyba. W sensie myślałem, że to już będzie walka z Hunterem, tak w zasadzie, za tym... Za tymi tysiąc... Za, za, za przejściem, którego chronił ten bossman cały. A bo oni nie schodzą na hita, zawsze... Zawsze myślę, że o, oni są na hita, oni są na hita. Oni nie są na hita. Są potężni. Przecież też tu jest tak ciemno, mogłem pominąć parę skrzyneczek z dukatami. Ale kto by się tam przejmował? Zaraz tu czegoś nie ma, bo to tak trochę dziwnie wygląda. Dobra, nie, nie marnujmy bumerangów. Bumerangi są bardzo przydatne. Ziu. A mogę w niego się tak wdupić? Dobra, może, może spróbujmy z dystansu, bo coś czuję, że to nie jest najlepszy pomysł. Jakiś tam kluczyk. Dokądś. Let's go. Więcej dukacików. Ej, ale fajnie wygląda ta lokacja.
A, to dla... Dlatego się spieszę, rozumiem. Bo się tak zastanawiałem, co mnie, co mnie tu będzie gonić? A to się po prostu rozwala za mną. Dobra. Ciu. Okej. Pra, pra, prawie bym zginął znowu na samym końcu, tak jak zwykle. Ale na szczęście się udało. Czy ja ich muszę gonić właściwie? Nie, ten statek płynie za mną. Bo myślałem, że oni, nie wiem, odpływają albo coś, albo będą do mnie strzelać. Tym stateczkiem. Nie no, to się przyda. To toczenie się ciągłe. Mogę sobie tak przejść i po prostu rozwalać beczułki. Ja mam wejść na ten statek, bo nie widzę innej tak jakby drogi. Ja ciężko się trochę z tym steruję, w sensie Q i A kliknąć naraz jest trochę ciężko, nie ukrywam. Koniec poziomu. Opuszczone miasto, nie zebrałem pierdyliona rzeczy, ale to nie jest całkowicie ważne. To, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Na razie. Trochę był szybko, na, na szybko nagrywany, no ale no co no. Szkoła nie oddaje.